To będzie na maksa ciężka noc. Nie wiem kompletnie, gdzie jestem. Jestem sam. Obok mnie tylko komary, jakieś dzikie zwierzęta. Żeby przeżyć w takich warunkach, musisz pamiętać o kilku podstawowych zasadach. Tuż po przebudzeniu musisz sprawdzić, czy żadne zwierzę nie zrobiło sobie legowiska na twoim legowisku. Jest dobrze. Teraz kolejne, czyli myjemy się i będziemy jeść. Najważniejsze podczas takich wypraw to zadbanie o własne bezpieczeństwo, o ciepło i dostęp do w miarę czystej wody, bo myć się trzeba. Nie ma dnia dziecka. Powiem tak, może ta woda, zobaczcie, nie jest najczystsza, nie jest bieżąca, ale jest. Jaka zimna! W jednym miejscu myjesz nogi, w drugim miejscu pijesz wodę. Wszystko po to, żeby nie gasić pragnienia swoimi bakteriami. Bo człowiek bez wody może wytrzymać tylko 3 dni. Bez jedzenia 3 tygodnie. No ale po co się męczyć, skoro są takie dorodne świerszcze. Najpierw główka, a później reszta. Idę szukać dalej. Świerszcze może i pięknie grają, ale tak sobie smakują. Co innego taka szarańcza. Piękny odwłok, długie nóżki, no ale ta główka jak zawsze nie do końca zjadliwa. No a reszta? Całkiem, całkiem. No. A przede wszystkim, i to jest najważniejsze w takich wyprawach, trzeba dać bliskim znać, gdzie jesteśmy albo gdzie się wybieramy. Mama? No, cześć. Nie, nie jestem głodny. No jadłem coś. No tu, w parku, przy blokach. No.
No, za 5 minut będę. No. Na razie.
Jestem zdany wyłącznie na siebie. Uciekaj stąd!
Jeżeli kręcą was takie wyprawy w nieznane, ale nie macie jeszcze na tyle odwagi, żeby się na nie porwać, polecamy serial Alone – Przetrwać najdłużej.
Za mną jest niedźwiedź. To będzie wielkie wyzwanie. Poznamy własne możliwości i ograniczenia.
Żadnej ekipy filmowej, żadnych producentów. Lepiej sprawdzić ludzkiej woli przetrwania już się nie da. To wszystko, do zobaczenia na zupełnie nowym kanale History w INEA.
Tylko na History.